Siemano, witajcie, dzisiaj pokażę wam, że Agentix ma makro, czyli taki jeden youtuber. Napiszemy Agentix Bed Wars. I patrzcie, tu nam się pojawia taki odcinek, gdzie robi Godbridge. I tutaj ewidentnie widać to makro. Dobra, wyłączę głos, bo niepotrzebny jest w sumie nam głos. I zaraz pokażę wam pierwszy moment, kiedy używał tego autoklikera. Zaraz wam... I patrzcie, oglądajcie teraz. Ale wiecie co, ja to jednak podgłośnię, bo tutaj jest taki jeden moment, w który trzeba się wsłuchać. Ja trochę podgłośnię tego.
Oni po prostu mają tego jednego, który potrafi PvP.
Ten jeden typ, który wykazał się niezwykłymi skillsami.
Dobra, więc tak, lecimy teraz ukosem, co nie? Będzie szybciej.
O, już kupuję sobie tylko kilo.
<laughs> Dobra, to myślę, że już most tam
Czekajcie, zaraz będzie.
A kupić siekierkę?
będzie do tego czasu. Ja mam siekierkę i kilof.
I tu na pewno widać to makro autoklikera, jak to woli. Autoclicker to jest coś takiego, że ci po prostu samemu klika. I tutaj ewidentnie to widać, bo widać to, bo w sumie bez sensu na Shift Bridge'u klikać butterfly klikiem, czyli tak, czyli po prostu dwoma palcami. No przecież to jest bez sensu klikać butterfly klikiem na Shift Bridge'u, a potem to już w ogóle buduje się w jakiś dziwaczny sposób. Znaczy, o w taki sposób, ale teraz ja wejdę do Minecrafta i czekajcie chwileczkę. Ogólnie ja tutaj widziałem, to, że to makro na pewno jest. No i patrzcie. Teraz, nie wiem, czy ja to teraz zrobię, bo ja nie mam jak przytrzymać telefonu, ale specjalnie ten odcinek pobrałem sobie autoklikera, żeby po prostu wam to pokazać wszystko, więc wiecie co? Ja tutaj sobie w podstawkę wpierniczę telefon. Będzie coś widać? A, nie widać nic. A, bo kamerę zasłania. Kurde, dobra. Nie pokażę wam tego. Ale wiem, że to na pewno nie, to na pewno był autokliker. No w sumie było to widać. Dobra, robimy małe cięcie. Jak widzicie, jestem już w Minecrafcie na pocięciu małym. I teraz patrzcie. Bo bez sensu budować na Shift Bridge'u butterfly clickiem, bo to jest bez sensu. Ale potem on zaczął się budować w dość porąbany sposób.
I patrzcie, postawiłem max 4 bloki bez makra. 4. Więc trochę słabo. Na drag clicku teraz spróbujemy, jak będę robić drag clicka. A tutaj to już w ogóle jeden blok postawiłem. Więc albo Agentix po prostu... No jakby jest tylko jedno wyjaśnienie, że ma cheaty, bo tego się nie da zrobić. Okej, i po prostu teraz polecimy sobie do drugiego momentu, gdzie się budował.
Aha, tutaj o co tu chodzi? O co tu chodzi Elvisowi? No.
Jak widzicie, znowu zaczyna klikać dwoma palcami, jak jest na shifcie. No i to jest bez sensu w ogóle. No to jest bez sensu.
No. Co ty robisz?
Ej, no buduj! Miałeś zbudować most ukosny.
Oj, <laughs> otworzyłem przypadkiem EQ jakoś.
Ale zdążyłeś, zobacz, to zdążyłeś jeszcze, więc nice.
Drugiego. Sfailowałem.
Failujesz. Wiedziałem.
Ile kumple wszystko wyjaśnią, więc tak, lecimy na środek. Czemu nie? Chcę iść na środek?
Ej, żyje tylko jeden yellow.
I tu znowu używał autoklikera.
Stary, ile ta ranka trwa?
<laughs> Jezu, reklama się odpaliła. Dobra, i tu znowu używał autoklikera, bo jak widzieliście, znowu budował dwoma palcami. Widzicie? I jeszcze jedna rzecz.
Proszę. Na żółtego.
Tutaj była taka sas.
Yellow, stary, ile ta ranka trwa?
Taka wygrana tutaj już.
I w ogóle dlatego też ma makro, bo mogliście się wsłuchać w tych momentach, że on klikał po prostu przed lub po postawieniu bloku. I teraz jeszcze jedna rzecz.
Cyk, bierzemy to. Dobra, ziomki, w sumie i tak już pewnie zaraz tutaj kumple wszystko wyjaśnią, więc tak, lecimy na środek.
Zobaczcie sobie to. Zaraz wam to pokażę, tą część.
Czemu nie? Chcę iść na środek.
Ej, żyje tylko...
Czy on chciał postawić ten blok? No coś mi się wydaje, że chyba nie chciał. No więc albo po prostu zrobił to niechcący, albo używa makra. I słuchajcie widzowie, na ten odcinek ja specjalnie sobie pobrałem makro, autoklikera, czy tam jak to woli to nazywać. I to już nam nie będzie potrzebne. Więc już wchodzimy sobie w Minecrafta. I teraz wam pokażę, jakby to wyglądało z makrem, tyle że ja tak nie umiem budować, bo ja nie używam autoklikera. Zaraz wam to pokażę, patrzcie. Przebudujemy się już trochę do góry i patrzcie, teraz sobie wezmę to makro, zrobię.
Pobrane, Autoclicker, exe. To jest najlepszy autoclicker. I tutaj patrzcie. Ustawię sobie na 1 milisekundę i na prawy przycisk on to ustawiał. I macie start F6. Więc teraz musicie wtedy zrobić tak, bo wtedy to wam się inaczej coś stać może. I teraz patrzcie, teraz jeszcze nie mam tego autoclickera, bo i to też nie działa w taki sposób, jak ja myślałem, że jak klikniesz jeden raz, to ci pierdyliard razy stawia albo coś, ale to tak działa na innych autoclickerach. A na tym to działa tak, że patrzcie, kliknę F6 i pa, i pa. Teraz mi milion bloków stawia, jak widzicie. No i widzicie, co ja właśnie teraz robię? Brizzly Bridge, tutaj ja nie umiem akurat, bo nie umiem. I patrzcie, teraz pokażę wam to, co on robił. Widzicie? Patrzcie, teraz wam to pokażę po prostu na dole. On robił to w taki sposób. No więc ja uważam, że to był autoclicker. U was to, nie wiem, czy mogliście tak uważać, ale Agentix ma tu takie porządne makro, ale on tylko udaje, że klika w myszkę. To tak on klika po prostu, udaje, że klika w myszkę, a tak na serio to za niego klika. Oj, widzicie? Patrzcie, teraz sobie już wyłączę to makro, bo to już mi się nie przyda. Dobra. I patrzcie, postawiłem... Patrzcie, ile bloków postawiłem. Zacząłem odtąd, odtąd i patrzcie, ile postawiłem. No więc mi się wydaje, że to było makro, ale nie wiem jak wy, ale dla mnie to było makro w czystej, po prostu było to widać. I słuchajcie, też jest jedna najgorsza rzecz, że dla tych mniejszych widzów, na przykład jakichś młodszych dzieci, siedmiolatków, ośmiolatków, nie, siedmiolatków bardziej, sześciolatków, to po prostu oni myślą, że on wcale nie cheatuje, a on na przykład, a cheatowanie to jest taka rzecz, przez którą robi się krzywdę innym osobom, bo po prostu i nie zawsze działa anti-cheat na takie osoby, bo na przykład na Hypixelu nie ma antymakro, a tak to by Agentixa zbanowało pewnie. Chociaż ja sam tego nie wiem, bo ja nie mogę grać na Hypixelu. Na Craftplayu to w ogóle anti-cheat działa gównianie, bo ja dzisiaj jak rano grałem, to spotkałem cheatera, co miał game moda i wszystkim budował łóżka z bedrocka. Ale ja się z tego cieszyłem, ale teraz już się z tego nie cieszę, bo myślę, że to wcale nie jest dobre. Że chłop sobie normalnie na game modzie wszedł na Craftplaya, ale za to na Coxcrafcie anti-cheat jest całkiem niezły. <laughs> Ja jakiegoś screenshota zrobię.
O Jezu, nie F5. Jak to się robiło screenshota? Dobra, już trudno. <laughs> Jezu. Odpaliłem makro niechcący. Ja pierdzielę, makro odpaliłem niechcący. <laughs> No więc dla mnie to było makro, po prostu na pewno to było makro. I też mnie zastanawia, czy na serio on chciał ten blok postawić, czy nie.
Jeden yellow, stary, ile ta ranka trwa?
I patrzcie, ja sobie teraz tutaj przewinę to i zrobię ustawienia. I prędkość odtwarzania zrobię na taką.
Ziomki, w sumie i tak już pewnie zaraz tutaj kumple wszystko wyjaśnią, więc tak, lecimy na środek, czemu nie?
<laughs> Ale też fajnie słychać. I teraz musicie się słuchać, ja nic nie będę mówić.
Ej,
Lecisz na środek.
yellow, stary, ile ta ranka trwa?
Może nie ma aż takiej wielkiej różnicy, ale na pewno jakaś jest. Więc dla mnie to jest na pewno makro, nie wiem jak dla was. Ale jeżeli ogląda to siedmiolatek lub ośmiolatek, nie no, 7 lub sześciolatek ten film ogląda, to ja może wytłumaczę po prostu w przypiętym komentarzu, co to jest ten autoclicker. Bo przez to po prostu młodsi widzowie polubiają Agentixa. Bo patrzcie, nie ma tutaj nic, prawie nie ma tutaj nic takiego, jak, że mówi ktoś, że Agentix ma makro. A, napisał jaki to tekstur pack. No i myślę, że chyba to w sumie było na tyle, ale Agentix to musiał mieć porządne makro, żeby tak się budować. Bo mi to na przykład nie wychodzi ani trochę. No patrzcie. On tylko tak udawał, że klikał.
No i patrzcie, co można przez tego autoclickera robić. Można bezbłędnie robić jakieś bryzli bridge. No i to wygląda całkiem fajnie, jak ktoś na ciebie tak patrzy, ale tak na serio to już dla mnie gorszy jest autoclicker na bicie, bo to akurat już jest w ogóle najgorsze, ale i tak na budowanie to też jest w końcu autoclicker, więc no. I myślę, że jeżeli zostawicie pod tym filmem, nie wiem, z 3 łapki w górę, to zrobimy film, gdzie będę grać na nie na Hypixelu, tylko na Coxcrafcie lub na Craftplayu z makrem i zobaczymy, czy mnie zbanują. I wiecie co? To makro po prostu jest naprawdę złe, ale ja chyba jego teraz nie będę usuwać. Co to jest ten middle? To może jest środkowy. Zobaczmy, czy to tak na serio działa. Okej, nie rozumiem trochę. Dobra, nie wiem. Nie wiem, co to było ten middle. Nie wiem, co to znaczy nawet. Ale na left radzę wam tego nigdy nie robić, bo to już naprawdę jest oszukiwanie, bo wtedy cię bije po prostu pierdyliard razy, że zaraz wam to pokażę. Patrzcie. Robimy left. Robimy left sobie. I patrzcie, teraz... I widzicie, jak mi tym mieczem nawala? Patrz, patrz, widzisz? To jest na lewy przycisk teraz. To akurat już jest po prostu najgorsze. Zobaczcie. Widzicie? No właśnie, to jest autoclicker. Więc ja wam nie radzę go pobierać za nic, ale ja go pobrałem tylko na test i ja go wcale nie będę używać. Ja go pobrałem tylko, żeby wam to wszystko pokazać, że jakie to są mocne cheaty. Napiszę też wam w komentarzu, co to jest to makro, bo młodsi widzowie na przykład mogą tego nie skapować. No więc co, widzowie, na razie.